Wołam go, zatrzymał się. Kitulku. Kitusiu. <coughs> O, mój miauczulek mały. Miauczuś. Chodź na tu. Przed chwilą widziałem czarnego kota ze sroką. Sroka go zaczepiała na ulicy. A tu miauczulek dzisiaj wyszedł. Pokaż się tu. No, nasz miauczulek kochany. Nasz miauczulek kochany. Najwyżej się spóźnimy, co? Do pracy? Nie ma problemu. Wszyscy to zaakceptują. Miauczulek, tam jest ulica, nie idź tam. Kotuś, tam jest ulica, nie idź tam. Kotuś, patrzcie, jak zareaguje, auta jadą. Idzie sobie tam do trawy. Chodź tu. No, chodź tu. O, patrzcie. I już biegnie grzecznie do domku. Taki jest grzeczny. Nasz miauczulek. Do domku idź grzecznie. Też już jadę. Ale nie do domku. I'm a outlaw.